Dźwięk kolan Emmy uderzających o podłogę salonu odbił się echem w Crystal Palace, jak wystrzał z pistoletu. Kwaśny smród whisky i dymu cygarowego wisiał w powietrzu. Nawet rozstrojone pianino zamilkło. Wszystkie głowy się odwróciły. Jacob Thornton, budzący największy postrach ranczer w Tombstone, stał nad nią jak sam diabeł. Twój tatuś był mi winien pięć tysięcy dolarów, powiedział Jake. Teraz ten stary głupiec nie żyje, a ten dług należy do ciebie. Ręce Emmy drżały, gdy spojrzała na niego w górę. Miał pięćdziesiąt jeden lat, był ogorzały od słońca Arizony, a jego oczy były zimne jak zimowa stal. Proszę, szepnęła. Mój ojciec zmarł zaledwie trzy tygodnie temu. Nie mam nic. Nic. Jake rzucił papier na ziemię. Wylądował przed jej twarzą. To kontrakt, dziewczyno. Jest tam napisane, należysz teraz do mnie. Pięć lat pracy na moim ranczu, bez zapłaty. Tylko wikt i opierunek, dopóki dług nie zostanie spłacony. Sala westchnęła. Emma chwyciła papier. To nie może być legalne. To nie może. Jake zaśmiał się szorstko. Sam szeryf Bennett był świadkiem podpisu twojego tatusia na pożyczce. To tak legalne, jak tylko się da na terytorium Arizony. Emma rozejrzała się rozpaczliwie. Ranczerzy, kowboje, hazardziści, pracując, pracujące dziewczyny. W ich oczach widać było litość, ale nikt się nie ruszył, bo wszyscy wiedzieli, że z Jackiem Thorntonem się nie zadziera. Kilku wyglądało wręcz na niemal zadowolonych. Jej ojciec spędził swoje ostatnie miesiące oczerniając Jake'a w każdym salonie, więc ludzie wmawiali sobie, że to tylko długi dopadające jego krewnych. Nie zrobię tego, powiedziała Emma. Nie możesz mnie zmusić. Uśmiech Jake'a zniknął. Zwrócił się do jednego ze swoich ludzi. Cole, pokaż jej, co się dzieje, gdy ludzie nie spłacają długów. Cole wystąpił naprzód, coś trzymając. Serce Emmy zamarło. Weksel hipoteczny na ranczo jej ojca. Papier, który mówił, że ziemia była ceną za jego dług. Ostatnia rzecz, jaką jej rodzina posiadała na tym świecie. Nie! Emma rzuciła się do przodu, ale Jake złapał ją za włosy, szarpiąc z powrotem w dół. Patrz, powiedział. Cole podarł weksel na pół. Potem znów na pół. Kawałki opadły na brudną podłogę salonu. Emma krzyczała, gdy dziedzictwo jej ojca było rozdierane na strzępy. Jesteś teraz moja, warknął Jake, zmuszając ją, by na niego patrzyła. Od tej chwili jesteś niczym więcej niż własnością. Moją własnością. A jeśli choćby pomyślisz o ucieczce, sprawię, że pożałujesz dnia, w którym się urodziłaś. Puścił ją.
Emma opadła na podarte kawałki weksla, szlochając. Salon milczał. Nikt jej nie pomógł. Nikt się nie odważył. Ale to, czego nikt z nich nie wiedział, nawet Emma, to fakt, że wszystko, co właśnie widzieli, było kłamstwem. A gdyby znali prawdę tamtej nocy, połowa mężczyzn w tym pokoju uciekłaby do drzwi. I prawdziwym potworem nie był wcale mężczyzna stojący nad nią. Więc dlaczego Jake Thornton zniszczył życie młodej kobiety tak publicznie? Tak okrutnie? Przed czym tak naprawdę ją chronił? Jazda wozem na rancho Thorntona czuła się jak podróż do piekła. Emma siedziała z tyłu, ręce związane szorstkim sznurem. Cole powoził z przodu. Słońce Arizony prażyło, gdy Tombstone malało za nimi. Wypłakała już wszystkie łzy. Teraz pozostało tylko odrętwienie, a pod nim płonąca nienawiść. Rancho wyrosło na horyzoncie jak forteca. Królestwo Jake'a Thorntona. Cole zatrzymał wóz. Wysiadać. Pracownicy rancza zatrzymali się, by się gapić. Piętnastu twardych mężczyzn, wszyscy lojalni wobec Jake'a. Jake wszedł na werandę. Zagonić ją do pracy, powiedział. Stajnie, wyczyścić konie, oporządzić. Obiad dla wszystkich ludzi na szóstą. Jeśli będzie powolna, nie je. Tak jest, szefie, powiedział Cole. Nie wiem, jak gotować dla piętnastu ludzi, wypaliła Emma. Ja. To lepiej ucz się szybko. Oczy Jake'a były jak lód. Pracujesz albo głodujesz. To tyle. Pierwszy dzień był torturą. Jej dłonie pokryły się pęcherzami. Jej plecy krzyczały z bólu. A kiedy dotarła do kuchni, miała dwie godziny na ugotowanie posiłku, którego nie umiała zrobić. Biszkopty były przypalone, fasola twarda, a kawa smakowała jak pomyje. Jake wziął jeden kęs, po czym cisnął talerzem o ścianę. Myślisz, że te pomyje nadają się dla moich ludzi? Starałam się, ja... Nie obchodzi mnie staranie się. Ryknął. Każdy posiłek, który zrujnujesz, to kolejny tydzień dodany do twojego kontraktu. Rozumiesz mnie? Tak, szepnęła. Tak, co? Tak, proszę pana, ser. Tamtej nocy zamknęli ją w malutkim pokoju z cienkim materacem i zakratowanym oknem. Z dołu słyszała głos Jake'a, głośny i wściekły, tłuczoną butelkę, nerwowy śmiech. Podciągnęła kolana do piersi. To było teraz jej życie. Brak ucieczki. Wtedy stało się coś dziwnego. Przez cienkie ściany usłyszała Jake'a ponownie. Tym razem ciszej. I odpowiedź Cole'a. Jesteś pewien tego, szefie? To przedstawienie dzisiaj.
Rozbicie talerza to mogło być za dużo. Odpowiedź Jake'a była ledwo słyszalnym tchem. Po prostu trzymaj się planu. Nie mamy dużo czasu. Emma przycisnęła ucho do ściany, serce jej waliło. Plan? Jaki plan? Im bardziej próbowała odepchnąć te słowa, tym głośniej drapały z tyłu jej głowy. Minęły trzy dni, ciągnące się jak trzy lata. Emma pracowała od świtu do zmierzchu. Jej dłonie były surowe i krwawiły. Drugiego dnia Jake wcisnął jej karabin w ręce w drodze do zagrody. Kojotów nie obchodzi, że jesteś w żałobie, powiedział. Jeśli masz tu przeżyć, musisz nauczyć się strzelać. Jej ojciec nauczył ją strącać dziesięć puszek ze słupku ogrodzenia, gdy miała dwanaście lat. Ciężar broni nie był jej obcy. Ale Jake kazał jej strzelać do butelek, dopóki jej ramię nie było posiniaczone. Myślała, że to tylko kolejny sposób, by ją złamać. Nazywasz to czystym? Przeciągał palcem po kurzu. Zrób to jeszcze raz. Ta kawa smakuje jak błoto. Wylewał ją. Zrób jeszcze raz. Każde słowo było jak kolejne smagnięcie batem. A jednak gdzieś pod tym okrucieństwem sposób, w jaki wpatrywał się w horyzont, sprawiał wrażenie, jakby czekał na burzę, którą tylko on mógł zobaczyć. I wciąż ten szept ją prześladował. Trzymaj się planu. Czwartego dnia przyjechał szeryf Thomas Bennett. Emma podniosła wzrok z nad szorowania werandy. Srebrna gwiazda na jego piersi błysnęła w słońcu. Późna czterdziestka, dobre oczy i reputacja najuczciwszego stróża prawa w Arizonie. Rodzaj człowieka, ktopieka, któremu ludzie ufali zbyt łatwo. Coś w sposobie, w jaki jego wzrok zatrzymał się na domu, sprawiło, że żołądek jej się ścisnął. Jake Thornton, powiedział Bennett, zsiadając z konia. Słyszałem, że masz nową pomoc. Wieści szybko się rozchodzą, odparł Jake. Może zbyt szybko. Oczy Bennetta przesunęły się na Emmę. To córka Williama Cartera. Człowiek zmarł zaledwie trzy tygodnie temu, Jake. A ona tu jest, szorując twoje podłogi jak służąca. Spłaca dług swojego tatusia, powiedział chłodno Jake. Wszystko legalne i prawidłowe. Legalne nie zawsze znaczy słuszne. Bennett podszedł bliżej Emmy, głos miał łagodny. Panno Carter, czy jest pani tutaj traktowana sprawiedliwie? Emma otworzyła usta. To była jej szansa.
Jedno szczere słowo od niej, a całe to brzydkie przedstawienie w salonie mogłoby zacząć się sypać. Wtedy napotkała oczy Jake'a. Było tam coś, nie groźba, prawie błaganie. Przełknęła ślinę. Nic mi nie jest, szeryfie. Po prostu odpracowuję to, co jest dłużne. Bennett nie wyglądał na przekonanego. Jeśli to się zmieni, przyjdź do mnie. Nie obchodzi mnie, czyj to dług. Gdy odjechał, Emma przygotowała się na karę. Wracaj do pracy. To wszystko, co powiedział Jake. Tamtej nocy ciężkie kroki zadudniły na schodach. Jej drzwi otworzyły się z hukiem. Jake wypełnił framugę, zapach whisky wlał się wraz z nim. Był pijany. Albo na takiego wyglądał. Proszę, wydyszała Emma, cofając się pod ścianę. Proszę, nie. Jake chwycił ją za kołnierz i przyciągnął blisko. Wiesz, co mógłbym ci zrobić? Wiesz, że nikt by mnie nie powstrzymał. Ani Bennett, ani nikt na tym całym cholernym terytorium. Jego pięść skręciła materiał jej sukienki, ale ręka mu drżała. Knykcie zbielały z wysiłku. Przez ułamek sekundy jego wzrok uciekł od jej twarzy, jakby nie mógł znieść człowieka, którego udawał. Emma trzęsła się tak mocno, że ledwo mogła oddychać. Wtedy Jake odepchnął ją. Obrócił się i uderzył pięścią w ścianę. Jego pięść przebiła tynk na wylot. Stał tam, z falującą klatką piersiową, z krwawiącymi knykciami, po czym wyszedł bez słowa. Emma osunęła się na podłogę, szlochając. Właśnie uniknęła czegoś strasznego. Ale dlaczego przestał? Potwory nie wycofują się w ostatniej sekundzie, chyba że udają kogoś jeszcze gorszego, niż są w rzeczywistości. Teraz, zanim przejdziemy dalej, zrób mi przysługę. Nalej sobie drinka, rozsiądź się wygodnie i napisz w komentarzu, skąd słuchasz i która jest u ciebie godzina. I hej, jeśli ta historia cię wciągnęła, kliknij przycisk subskrypcji, bo to, co Emma za chwilę odkryje w gabinecie Jake'a, zmieni wszystko. Jeśli myślisz, że już wybrałeś stronę w tej historii, wstrzymaj się jeszcze minutę. Dwie noce później Emma podjęła decyzję. Jeśli nie mogła uciec, przynajmniej znajdzie coś, co będzie mogła przeciwko niemu wykorzystać. Była północ, gdy zakradła się na dół. Dom na ranczu skrzypiał, ale nikt się nie poruszył. Drzwi do gabinetu Jake'a były otwarte. W środku to znalazła. Starą drewnianą skrzynię w rogu, pełną listów pożółkłych ze starości. Były to listy między Jakiem a jej ojcem. Dwadzieścia pięć lat przyjaźni. Wojna, kawaleria. Nie tylko znajomi. Bracia. Ostatni list, datowany na dwa miesiące przed śmiercią jej ojca, sprawił, że krew zastygła jej w żyłach. Szeryf Bennett i jego ludzie szmuglują broń dla Apaczów. Próbują wywołać kolejną wojnę dla zysku.
Jego wizerunek uczciwego stróża prawa to idealna przykrywka. Sabotaż na ranczu. To nie wypadki. I jedna ostatnia prośba. Jeśli coś mi się stanie, chroń Emmę. Nie pozwól jej poznać prawdy. Zrobi coś lekkomyślnego. Jesteś jedynym człowiekiem, któremu ufam. List wyślizgnął się z dłoni Emmy i zaszurał na podłodze. Więc w końcu je znalazłaś. Odwróciła się gwałtownie. Jake stał w drzwiach, wyglądając na śmiertelnie zmęczonego. Mój ojciec, szepnęła Emma. Ty i on. Byliście najlepszymi przyjaciółmi przez trzydzieści lat. Uratował mi życie dwa razy na wojnie, powiedział Jake. Byłem mu winien wszystko. Więc dlaczego? Wykrztusiła. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Dlaczego sprawiłeś, że wszyscy myślą... Ponieważ Bennett zabił twojego ojca, powiedział Jake. A ty byłaś następna na jego liście. Wzrok Emmy się zamazał. Co? Szeryf Bennett? Ten jeden człowiek, o którym w tajemnicy miała nadzieję, że ją uratuje, był ostrzem przy gardle jej ojca przez ten cały czas? Wysyłałem kopię wszystkiego, co mogłem udowodnić, do szeryfa federalnego, U S Marshal, nazwiskiem James Earp, ciągnął Jake. Jeśli mamy szczęście, on już tu jedzie. Jeśli nie, jesteśmy sami. Kiedy Bennett przyjdzie, ten dług... Jego głos stwardniał. Zmyśliłem go. Cała ta sprawa to kłamstwo. Prawdziwy akt własności ziemi twojego ojca leży w moim sejfie od dnia, w którym go podpisał. Kiedy to się skończy, ta ziemia znów będzie twoja. Zawsze była. Szeryf Bennett nigdy nie był świadkiem żadnej cholernej rzeczy tamtego dnia. Użyłem jego nazwiska, bo ludzie wciąż ufają tej odznace. Musiałem cię wyciągnąć z miasta, gdzieś, gdzie mógłbym cię obserwować co godzinę. Gdybyś została w Tombstone, już byś nie żyła. Salon, szepnęła Emma. To, że zniszczyłeś weksel, upokorzyłeś mnie. Musiałem sprawić, żeby to było przekonujące, powiedział Jake, a ona po raz pierwszy usłyszała ból pod stalową powłoką. Musiałem sprawić, by Bennett i wszyscy inni uwierzyli, że jesteś bezwartościowa. Tylko własność, nie warta zabijania. Wzrok Emmy powędrował do dziury w ścianie. Nie byłeś pijany, powiedziała. Nie. Ludzie Bennetta obserwowali rancho. Musiałem zrobić przedstawienie. Szczęki mu się zacisnęły. Uderzyłem w tę ścianę, bo nienawidziłem siebie za to, że tak cię wystraszyłem. Nogi Emmy ugięły się. Osunęła się na podłogę, listy rozsypały się jak opadłe liście. Każdy okrutny moment odtwarzał się w jej głowie i zmieniał znaczenie. Każda obelga, każdy rozkaz, to była tarcza.
Przepraszam, powiedział Jake, klękając obok niej. Tak cholernie przepraszam, ale obiecałem twojemu ojcu, że będę cię chronił, bez względu na to, jak będę przy tym wyglądał. Po raz pierwszy Emma zobaczyła kogoś więcej niż potwora, którego wszyscy się bali. Zobaczyła człowieka pod spodem. Samotnego, pogrążonego w żałobie, uparcie lojalnego. Sięgnęła po jego zbliznowaconą dłoń. Dziękuję, że ze mnie nie zrezygnowałeś. Na zewnątrz zadudniły kopyta koni. Za biurko, już! Warknął Jake. Strzały eksplodowały. Szkło pękło. Mężczyźni krzyczeli na podwórzu. Bennett się domyślił, powiedział Jake, ładując karabin. Wie, że znasz prawdę. Cole wpadł do środka. Szefie! Dwunastu ludzi, może więcej. Otoczyli nas. Uzbrój chłopców i ustaw ich na pozycjach, rozkazał Jake. To jest to, do czego trenowaliśmy. Wcisnął Winchestera w dłonie Emmy. Pamiętasz, czego cię uczyłem? Przypomniała sobie butelki na płocie, ból w ramieniu. On nie drwił z niej. I on trenował jej celność. Środek masy. Tak jest, powiedział. Oddychaj, a potem pociągnij za spust. Ludzie Bennetta nadeszli z trzech stron. Ośmiu pracowników rancza i jedna zraniona obietnica stanęli przeciwko nim. Emma zobaczyła, jak Jake obrywa kulę w bok. Krew wykwitła na jego koszuli. Nie myślała. Podniosła karabin. Wycelowała w mężczyznę wbiegającego przez drzwi stodoły i strzeliła. Odrzut nią zachwiał, ale mężczyzna padł. Dobra dziewczyna, wydyszał Jake. Przez ułamek sekundy ta odrobina pochwały uderzyła ją mocniej niż kopnięcie karabinu. Ponad hukiem wystrzałów nadszedł inny dźwięk. Głębszy, miarowy grzmot kopyt nadciągający z zachodniego grzbietu. Szeryfowie federalni! Zagrzmiał głos. Rzucić broń! Piętnastu szeryfów federalnych wlało się na podwórze. Prowadził ich człowiek z błyszczącą odznaką. Marszal James Earp. Bennett i jego ludzie zamarli, otoczeni. Nie możecie tego zrobić! Krzyczał Bennett. Jestem szeryfem Tombstone. Już nie, powiedział Earp. Mamy nakaz od gubernatora terytorialnego. Jesteś aresztowany za przemyt broni, morderstwo i korupcję. Prowadziliśmy dochodzenie od miesięcy. Jake dostarczał nam dowody przez cały ten czas. Twarz Bennetta wykrzywiła się. Wrobiłeś mnie! Jake, krwawiący, ale stojący na nogach, napotkał jego wzrok. Nie, po prostu upewniłem się, że sprawiedliwość cię dopadła. Dla Williama i dla jego córki. Zakuli Bennetta w łańcuchy, zastępców, skorumpowanego sędziego, całą tę zgniłą sieć. Następnego ranka Jake położył złożony akt własności w dłoniach Emmy.
Rancho twojego ojca wraca tam, gdzie jego miejsce, powiedział. Palce Emmy drżały, gdy wodziła po imieniu ojca na stronie, zdając sobie sprawę, że to była pierwsza rzecz od miesięcy, której nikt nie mógł jej odebrać. Tygodnie później Jake był wystarczająco silny, by każdego wieczoru siadać na werandzie. Emma czytała mu listy ojca, gdy zachodziło słońce. Czasami się śmiali. Czasami po prostu patrzyli, jak pustynia zmienia się w złoto. Dystans między nimi kurczył się z każdym cichym zachodem słońca. Zanim procesy w Tucson się skończyły i Bennett został skazany, nikt w Tombstone nie miał wątpliwości, po czyjej stronie stała Emma Carter. Sześć miesięcy później stała w prostej białej sukience przed kościołem episkopalnym świętego Pawła z polnymi kwiatami w dłoniach. Ci sami ludzie, którzy patrzyli, jak pada na kolana w salonie, teraz patrzyli, jak idzie do ołtarza. Jake czekał przy ołtarzu. Blizna na boku, oczy pełne czegoś łagodniejszego, niż ktokolwiek kiedykolwiek w nim widział. Kiedyś myślałaś, że jestem potworem, powiedział, gdy składali przysięgę. Spędzę resztę życia udowadniając, że zamiast tego mogę być twoją bezpieczną przystanią. Emma uśmiechnęła się przez łzy. Już nią byłeś, nawet kiedy o tym nie wiedziałam. Pocałowali się jako mąż i żona, podczas gdy zachód słońca w Arizonie malował niebo na pomarańczowo i złoto. Przed bramą rancza Emma przybiła ostatni gwóźdź do nowego znaku. Rancho Carter Thornton. Czasami ludzie, którzy wyglądają na złoczyńców, są w rzeczywistości bohaterami w przebraniu. Czasami ochrona wygląda jak okrucieństwo, a czasami miłość oznacza bycie gotowym na bycie znienawidzonym, jeśli to utrzyma osobę, którą, którą kochasz, przy życiu. Jeśli ta historia cię poruszyła, kliknij przycisk Lubię to i zasubskrybuj. Podziel się nią z kimś, kto musi to usłyszeć i napisz mi w komentarzu, co zrobiłbyś na miejscu Emmy. Czy mógłbyś zaufać człowiekowi, który wydawał się tak okrutny? Do następnego razu pamiętaj, prawdziwa siła nie polega na władzy. Polega na poświęceniu i dotrzymywaniu obietnic, nawet gdy nikt nie patrzy.